Witam, witam w kolejnym dniu. W trzecim, 14 walentynki lutego, znaczy się 14 lutego walentynki. I słuchajcie, wygoniło mnie, o kurczę, ta kamerka się tu przesuwa. Wygoniło mnie na wschód Polski, bo wczoraj taki marznący śnieg z deszczem padał. Radar mi zamroziło, mi zaraz błot mi wyskoczył, że poduszki tam, że napinanie pasów nie działa i tak dalej. Mówię, co jest? Poszłem odmrozić, patrzę, wszystko wróciło do normy, nie? No tak ślisko, tak... I mówię, nie, jadę w stronę domu, nie? Już nie jechałem tam w stronę gór, mówię, bo to nie ma sensu się pchać. Tak bynajmniej mi intuicja mówiła. Staram się trzymać tego, co mi zawsze intuicja mówi, nie? I teraz co? Jadę na Trójstyk Granic zobaczyć. Polska, Litwa, Rosja i mam taki zamiar jeszcze wjechać sobie na Litwę i jechać przy samej granicy z Rosją i zobaczyć, jak to jest wszystko zrobione teraz, nie? Jak to jest pilnowane i jakie zasieki, czy tam cokolwiek, nie wiem. Ale nie wiem, czy to dojdzie do skutku, bo zobaczcie, znowu się zaczyna, nie? Także na razie jadę przed siebie, zobaczę, jak to będzie. A zobaczcie na spalanie, nie wiem, widzicie? 4,7. Także kurczę, no jak tu nie kochać tego autka? I mam na razie taką fajną drogę. No kurczę, no przyjemnie się jedzie, bardzo przyjemnie. Poszukałem jakąś myjnię samochodowo, bezdotykowo, bo samochód to jest masakra, nie? Tutaj jest tak, suchutko, czyściutko, śniegu nie ma, a samochód uwalony jak po rajdzie jakimś. Zobaczycie, zaraz wam pokażę, jak dojedziemy na myjnię. To jest masakra, radar z przodu, wszystko, świateł nie widać, nie? Kurde, policja mnie zatrzyma, to mandat dostanę, ale nic, muszę mesia umyć, kurde, za 7 minut gdzieś tam mam jakiś myjnia bezdotykowa, tutaj Google mi znalazło, także jadę na to myjnię.
Jestem na myjni. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest jakaś masakra. Kurde, trzeba go umyć. O kurde, ślisko. Dobra, to myję. No, jaki piękny teraz jest. Umyty, aż zadowolony widzę. Teraz do Biedronki. Widziałem gdzieś tam Biedronkę, a muszę coś na obiad kupić. Jedziemy dalej.
Za 300 metrów. Skręć w lewo.
A to jedziemy najpierw jeszcze do Biedronki wtedy. No to zakupy ogarnięte. Mam obiad, mam kolację, także jest dobrze. Teraz jadę sobie dalej. Teraz jeszcze jakieś toaletkę bym musiał sobie znaleźć. Może jakaś stacja benzynowa po drodze tu będzie, to zaraz sobie jadę. A Pieniężna nie będę wam pokazywał, bo w jednym z filmów na rowerach żeśmy byli, to Pieniężno jest, także już nie będę tu wjeżdżał, bo nie ma sensu. Szkoda czasu. To jak ktoś zainteresowany, jak Pieniężno wygląda, to można sobie zobaczyć film ze stylu rowerowych.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
I cały czas od Braniewa takie ładne, piękne drogi, no normalnie pięknie się jedzie. Przed chwilką były serpentynki jak w górach. Kurczę, tutaj samochodem to można sobie ładnie pojeździć, wam powiem. Ładnie pokręcić sobie, nie ma nudy. Jakieś widoczki, jakieś kościoły, rzeczki, jeziorka, kurczę, o, tu jak w górach przykładowo. Widok taki podobny, no troszkę niższe góry, ale podobny. No kurde, rewelacja. Aż się chce jechać. A jesteśmy w miejscowości Pluty. No zarąbiście. Także to widzicie, drogi tam wojewódzkie, to jest 512 droga. I całkiem, całkiem ładne drogi, nie? No zobaczcie, jakie piękne zawijasy, no kurde. Serpentynki, no przepiękne. O, i następnie, no kurczę, no rewelka, nie? No coś pięknego.
Kurczę, kawkę by trzeba było już zrobić, kawkę. Ponczusie kupiłem w Biedronce do kawki, kurde, i trzeba by było te. Tylko nie ma parkingu żadnego. Jadę, jadę, jadę i nie ma parkingu, nie? No i w końcu znalazłem parking, pokażę wam jak później jaki fajny. I czas na ponczusie i na kawusie. Ponczusia. Tego już mi się chciało. To już tak. A to ja tak so tu przechodzę. Buty so tam zdejmuję. Żeby nie otwierać drzwi, żeby zimna so nie wpuścić. A jak już się ogarnę, to wtedy już do mycia czy coś, to już ten, bo jak będę wsiadał i pojadę, to już się nagrzeje. Tylko chodzi o to, żeby zimna so nie wpuścić, jak ja chcę tutaj siedzieć, nie? No, także idę teraz tam. Dobra, to ja wychodzę. No, już jestem ogarnięty. Dobra, kołek umyty. O, teraz to mi się podoba. Teraz tak. O. I piękny domek. Dobra, teraz idziemy miejscówkę oglądać. Ale kluczyki wezmę. Oglądacie? Na TVN Turbo? Złodzieje? No to jak co, to oglądajcie, to zobaczycie, że warto brać kluczyki nawet na chwilę. O, i tak to... Tu wjeżdżałem, a tam jest mor, bo cały czas jechałem już od dłuższego czasu. Cały czas idzie szlak Green Velo. Fajna asfaltowa ścieżka i jadę do Węgorzewa. A w Węgorzewie to jest stolica. Stolica rowerowa to jest.
Także dlatego tu fajny, fajny mur zrobili. Fajna ścieżka rowerowa idzie, Green Velo prowadzi. Tam jest ten mor właśnie, a tu jest duże jeziorko. Idę zobaczyć. Tu wjechałem sobie na ten parking, tu jakaś plaża jest. Ale co to za miejscowość, kurde? Sołecka Trygort. Pisze, że plaża Trygort, ale... O, przebieralnie. Leżaczki. Tam znowu leżaczki. Tu ławeczki. No rewelka. No, woda zmarznięta. Trzeba się na mróz przygotować. Nie no, myślę, jak co to sobie odpalę autko, dam radę. No, idę na pomoc zobaczyć. Kurde, co to za jezioro jest? Ja nie zobaczyłem na Google, widzicie? Nie przygotowałem się. A mogłem. O, gruba warstwa lodu. Dosyć. Zasady korzystania z pomostu. Myślałem, że miejscowość będzie. No, jest oblodzone. Jest, to mrozik trzyma. Całe oblodzone. Cała tafla. Piękny widoczek. Troszeczkę mrozi. Ale niedużo. Może na minusie z pół stopnia, jeden maksymalnie. Nie czuć tego mocno. No, fajna miejscóweczka. Kurde, jak nie zapomnę, to dam linka do tej miejscówki. Albo pineskę tam jakoś zrobię, coś tam, jak nie zapomnę. Bo mi z pamięcią to ostatnio jest trochę ciężko. Jeszcze raz popatrzeć na piękny widok. No w sezonie to pewnie tu parking pełen jest. Okoliczni miejscowi sobie tutaj przyjeżdżają. Ale fajna miejscówka, fajna. No i jak rowerem na Green Velo to jest gdzie namiot rozłożyć, nie? Kurczę, jest pole do popisu, nie? Tu ile miejsca. No tu też są te na rowerki. No jest fajnie.
A ja jadę dalej. Teraz nie wiem, do Trójstyku i chyba nie, zanim dojadę, będzie ciemno, to nic nie pokażę. To ja sobie chyba jakieś miasto jeszcze zahaczę, zwiedzę. Jakieś miasto sobie zahaczę. Zobaczę, co będzie w pobliżu. I wieczorkiem fajny klimacik może być. Dobra, to ja jadę. O, to tu. Tutaj jestem, tu jest Węgorzewo, a tu idzie granica. Tu idzie już granica państwa, także jestem niedaleko od Rosji. A to są Mamry, to jest jezioro Mamry, kurde. Nie wiedziałem o tym. Jaki człowiek jest zacofany. To są Mamry, proszę państwa. I teraz pojadę tutaj, Węgorzewo, nie wiem, czy to jest takie duże, żeby można było coś zwiedzić. A następne mam Gołdap. Wtedy już mam Wiżajny i już wjeżdżam na litewską stronę. To nie, to kurde, a co tu mam? Suwałki, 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 Suwałkach byłem już. To może jakieś tu miasto będzie jeszcze po drodze. Kurde, Augustów. No, Ełk jest najbliżej chyba. Suwałki, Ełk. Kurde, zastanowię się, zobaczę. Dobra, ruszam. Nie ma co. Bo i tak się już ciemno robi, to jak do Trójstyku dojadę, to już i tak będzie pozamiatane, jak to się mówi, bo to już nic nie będzie widać. Dobra, ruszam. Więc podjeżdżam, kamerka pewnie spadnie, muszę ją trzymać, kurczę, żeby nie spadła. Taki wyjazd troszeczkę jest w kit. Dobra. Kierunek Węgorzewo na razie. A tu jeszcze raz widoczek na Mamry. A to centrum na prawo. A jadę sobie do centrum zobaczyć. A zobaczę. Chociaż tak chwilunie, kurczę, obejdę.
Zjedź z ronda.
Dobra, muszę się przebrać na zimowo. Na zimowo. A aktualizacja do temperatury, ja mówiłem tam -0,5, -1, jest -4. Także będzie zajebiście się spało. Dobra, to ja już jestem gotowy.
Idę na spacer. Bo jak wjeżdżałem do centrum, to powiedziałem głosowo do Google, żeby mi rynek znalazł. No i mówi tylko ten Plac Wolności tutaj, nie? Tylko to wyskoczyło. Także to tak to wygląda, nie? Taki ryneczek w koło. No tu parking, autko. A tak sobie obejdę. Ale fajnie, nie czuć tego -4 wcale. O, tam nie wiem, czy widać Węgorzewo, napis. Podejdę bliżej. O, jest Węgorzewo. 14.02. O, minus 3,3 stopnia, nie? 17:18, no zaraz 19. No, Węgorzewo. No, pytałem takich dzieci o rynek w mieście. A to nie, dzisiaj to, a to kawałek dalej stąd, ale to dzisiaj już jest zamknięty. Ja mówię, ale nie chodzi mi o targowisko. A im o <laughs> targowisko chodzi. Oni targowisko skojarzyli. Ja mówię, stare miasto, jakieś zabytki, jakiś ryneczek taki, wiecie, nie rynek, targowisko, tylko... A nie, to nie, to we Węgorzewie tylko to, nie? Także no malutkie, mówię, malutkie. Tu nie ma, także tak sobie obejdę, pospaceruję i idę do samochodu, jadę gdzieś dalej. O, a tak to ładnie wygląda. O, we świetle to GoPro jakoś daje radę. Ma problem z ciemnością. No fajnie. O, tam jest jakiś kościół czy coś widać. Ale nie jest oświetlony, to wcale nie idę tam. No, tak się przejdę. Wziąłem sobie trasę na Ełk, kurde, mówię, bo to co ja tu będę robił? Przecież nie pójdę już spać. Ale tu jest masakra, nie? I to jest normalna droga. <laughs> Nawet nawigacja wyznaczona ma Garmin. Także to jest, kurde, jakiś żart, nie? To jest normalnie wschód Polski, widać, no. Momentami się czuję, jakbym już u ruskich, kurde, był. No fajnie, fajnie.
Toś taką drogą to ja pamiętam to Greenvelo żeśmy jechali rowerami. Ale nie kurde samochodem. Szok. Już jadę i jadę, niby kurde jeszcze dwa, no niecałe 3 kilometry do jakiejś innej drogi, ale kurde ciekawe, czy będzie lepsza od tej. Hej! Hej! Ula la la! Urodę i wygodę, tak ja. Ula la la! No trafiło się trochę asfaltu normalnego, także zobaczymy, jak długo tak pojadę. O, tam coś w lasu ciekło czarnego, ale to chyba pies. O, pies już na mnie tutaj szczeka. Gdybym był rowerem, to już by mnie pogonił. No, fajny asfalt. No tak to można jechać. Jestem w Ełku. Szukam centrum Starego Miasta. Wydaje mi się, że to gdzieś tutaj będzie. Tak bynajmniej jest na Google Maps. No nie wiem, zobaczę, tam muszę przejść. No dobra, przejdę tam. A także tutaj nie ma tak czegoś jak rynek taki stary czy coś, tylko to jest stare miasto ogółem, gdzieś gdzie tutaj chodzę wszystko, nie? Bo pani takie pytałem, także tu na Mazurach chyba tak jest już. Bardziej tereny związane ze rycerstwem jakimś tam, coś to bardziej. Dobra, i tak mnie nie widać. To kończę. Idę do samochodu.
Oj, także jestem w samochodzie. Jak ktoś by chciał Ełk zwiedzać, specjalnie się zatrzymywać nie warto, bo nie wiem, nie ma żadnej starówki, nie ma, jest tam stare miasto, taki obręb, a na pewno jak jakieś zabytki te porozrzucane. Także szukam sobie miejscówki do spania, jakąś kolacyjkę, bo już głodny jestem i co, i spać. Mam nadzieję, że o minus 5,5, no minus 6, no zobaczymy, jak to będzie z tym spaniem. Montuję chyba Webasto. No nie chyba, ale już na pewno, zdecydowałem. Webasto musi być, tutaj musi być Webasto. Jestem na parkingu gdzieś przy S61, w stronę Suwałk, coś takiego. Teraz nie pamiętam dobrze. I w końcu znalazłem taki parking na normalnie przy tej SC, nie? Tu stacja benzynowa, kupa tirów. No ja tutaj dla osobówek nie wiem, czy to do stacji należy, czy nie, a w dupie to mam, kurde, stoję. Idę spać. Zjem sobie i idę spać. To na razie. Do juterka. No, to ja jestem gotowy. Bieliznę termiczną w śpiworze. No niby on jak się ma termiczną, to do minus 10 powinien dać radę, nie? Także no tak, taki był opis, zobaczymy. Koc na to. No i kurtkę jeszcze sobie w nogi owinąłem, nie? Także kurde, no na razie jest fajnie cieplutko mi. Zobaczymy, o której w nocy się przebudzę. Co to odpalę maszynę, trochę sobie nagrzeję i dalej śpię. A co tam? Kurczę. Zarąbista przygoda, no podoba mi się to. No, także jest spoko. Tu ogarnięte trochę, jak co to jeszcze czapkę mam, mogę czapkę jeszcze. <laughs> Jeszcze czapkę mogę ubrać. No, dobra, to idę w kimę. Póki jeszcze ciepło jest w samochodzie, nie trzeba grzać. Dobra, na razie, trzymajcie się, do jutra, dobranoc.